Cześć, witam Cię z tej strony Jacek Stanek z jacek stanek kropka p l. Dzisiaj chciałem Ci powiedzieć taką bardzo ważną rzecz, która jest potrzebna, aby działać w marketingu sieciowym i nie tylko, w jakimkolwiek biznesie, który prowadzisz. Powiem Ci jedną najważniejszą rzecz. Musisz umieć sprzedawać. Ale powiesz, jak to muszę umieć sprzedawać? Przecież ja wcale nie muszę sprzedawać. Jeszcze raz Ci powiem. Jeżeli prowadzisz jakikolwiek biznes, musisz umieć sprzedawać. Jeżeli nie potrafisz sprzedawać, nie osiągniesz wielkiego sukcesu w życiu. Ale nie chodzi o to, żebyś Ty sprzedał produkt. Ty musisz potra- potrafić umieć sprzedać z siebie samego. Samego siebie musisz umieć sprzedać. Po prostu musisz się nauczyć, jak rozmawiać z ludźmi. Yy, przede wszystkim musisz yy, dać wszystko z siebie, aby yy, no, potencjalny nowy klient lub partner zaufał Tobie, yy, polubił Cię, a wtedy bez problemu, jeżeli Cię pozna, polubi, zaufa Tobie, on kupi Ciebie, bo to nie yy, marką jest firma, z którą Ty współpracujesz. Ty tworzysz swoją markę i to właśnie Ty musisz potrafić sprzedać siebie. Jeżeli yy, nie będziesz umiał siebie własnego sprzedać, uwierz mi, nie osiągniesz żadnego sukcesu. Ja Ciebie gorąco pozdrawiam. Yy, skomentuj koniecznie to nagranie, polub lub udostępnij i do zobaczenia w kolejnym nagraniu. Cześć!